To był najlepszy kemping, na jakim kiedykolwiek byliśmy. Idealne miejsce, żeby zapomnieć o całym świecie. Ale czy po zobaczeniu ceny my w ogóle pamiętamy, jak się nazywamy? Dziś nasza ostatnia doba. Czas na rozliczenie i odpowiedź na najważniejsze pytanie. Ile to właściwie kosztowało? Ale o tym dowiecie się za moment. No i stało się. To nasza ostatnia doba na kempingu Falkensteiner Premium w Zadarze. Czas na pożegnanie z luksusem, ciepłą wodą w basenie i tą błogą beztroską, kiedy jeszcze nie wiedziałem, ile wyniesie rachunek w recepcji. Wchodzę, uśmiecham się, rzucam eleganckie hello, a w odpowiedzi dostaję polskie chóralne dzień dobry.
Hello!
No dobra, rozliczam się i jeszcze tylko szybkie spojrzenie na rachunek i udaję, że zawał to część mojego porannego stretchingu. Jeszcze rzut oka na kemping z lotu ptaka, piękne baseny, palmy, kampery. O, a tam pan Mietek nadal walczy ze swoim przedsionkiem. Szanuję wytrwałość. Falkensteiner Premium, miejsce, gdzie nawet owady latają jakby bardziej ekskluzywnie.
Jak przystało na prawdziwych kibiców, idziemy na mecz. A nietypowe to jest w tym, że mamy taki widok.
Wieczorem siadamy na wspólne oglądanie meczu. Atmosfera jak na mundialu. Polacy, Niemcy, Włosi, Chorwaci.
Taki piękny widok.
Wszyscy razem. Pełna integracja, aż do momentu, kiedy powiedziałem, że sędzia ma rację.
Strefa kibica.
Nagle poczułem, że powinienem zmienić miejsce zamieszkania, albo przynajmniej sektor.
Once again attacking down this right-hand side. Walker making an inside guard. Opens the space up. Into the box across comes the port now.
No dobra, czas się zbierać. Jeszcze ostatnie spojrzenie na kemping, ostatnia kawa przed drogą, ostatnie drżące spojrzenie na stan konta i jedziemy. Chorwacja było naprawdę pięknie, a teraz czas wrócić do rzeczywistości.
A my właśnie wyjeżdżamy z kempingu, dzieje się to po raz trzeci. <laughs> Podjęliśmy trzy próby opuszczenia Chorwacji. Nad, e, jednak tym razem już e, kierujemy się w stronę Słowenii. E, tam jeszcze myślimy pozwiedzać trochę albo w ogóle odpocząć, jeszcze zrobić jakąś pauzę, potem Austria i e, no i <laughs>
Czechy i do domu.
tak, Czechy. I tym sposobem nasz miesięczny urlop dobiega końca. Mega udany, mega ciepły. Jesteśmy wygrzani. Co niektórzy są przegrzani z ekipy wandalejkowej. Tak, tak, są tacy. Ja należę do tych wygrzanych. I jeszcze przejazd tutaj przez Zadar. Jedziemy jeszcze zrobić sobie zakupy. Pokupimy sobie napoje i potem spokojnie lecimy na autostradę. Zobacz, co robi.
Widzisz, jak stoją na czerwonym, to pokazuje im sztuczki. Zatrzymaj się. I teraz przyjdzie do nas.
On za monetę.
Teraz przyjdzie do nas. Zobacz, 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 co robi. Masz do ciebie?
Będzie chciał monetę już ma. Pilnuj sygnalizacji.
Nie wiem, czy zdąży do nas dojść, ale jest pan, który... A może jak się pospieszy, to jeszcze zdąży tutaj u nas trochę przerzucić. Ciekawe, czy tak może. U nas pewnie by mu...
Nie.
No właśnie, zabronili.
No.
Dzień mamy po dal-, w dalszym ciągu w trasie. Spędziliśmy noc w Austrii.
I wracamy do domu. Jesteśmy ponad sto kilometrów od
W tej chwili mamy tak, do Wiednia sto piętnaście kilometrów, czyli jakieś pięć godzin do, pięć godzin do domu.
Wiednia.
I jedziemy.
No i przez pomyłkę wybrałem lewy pas, co jest gorszym rozwiązaniem, dlatego że jest on węższy od prawego, którym poruszają się samochody ciężarowe i cały czas trzeba jechać na pełnym skupieniu, żeby się nie przytrzeć.
Tak, trwają prace remontowe po prawej stronie i w pewnym momencie było właśnie rozbicie na dwa pasy w jednym kierunku, jak widać. Ale po prawej no na pewno jedzie im się lepiej, ponieważ my tutaj w tej, z tej strony lewej no jest tam szerzej na pewno, no ale są ciężarówki i tiry, no a tutaj jedziemy po prostu w takim tunelu betonowym.
I jest nieco szerzej.
Pogoda mega, już nie mamy trzydziestu sześciu stopni, ale dwadzieścia osiem, <laughs> więc też słońce świeci, więc się delektujemy.
dwadzieścia osiem.
Rozmawiamy tak właśnie o tym, jak to tam w tej chwili w Albanii. My jeszcze planowaliśmy zjechać z Czarnogóry do Wlory, yy, natomiast upały troszeczkę nas przyblokowały, yy, wróciliśmy się.
Upały informacje, które do nas dopływały z Albanii, że tak naprawdę Albania się kończy, że ceny są już powoli zbliżone do cen chorwackich. Piękne miejsca, które odwiedzaliśmy w minionym roku, są już zabronione, jeśli chodzi o
O, kempingowanie, słynna plaża, tak obok Wlory.
kempingowanie, dokładnie. Plaża Dalan, która była najpiękniejszą naszym zdaniem plażą w Albanii. Niestety można tam wjechać tylko w dzień, nie wolno już zosta- zostawać na noc, dlatego że Jest objęta jakąś strefą rezerwatu. No i to, co najpiękniejsze, przestało, przestało być dozwolone. Obok jest pole kempingowe, które widzieliśmy w minionym roku. Doba.
Właśnie to nie jest tak, nie możemy powiedzieć, że tak jakby obok, tylko przed w ogóle. To jest przed samym dojazdem na plażę Dalan w takim lesie
Tak, no nie, nie w tak atrakcyjnym mieści, miejscu jak plaża Dalan. No i to był jednak strzał w dziesiątkę, aby zrezygnować z Albanii. Ceny mocno szybują do góry i te w restauracjach, pamiętam jak w minionym roku nawet na kartce mieliśmy zapisane, że za obiad dla czteroosobowej rodziny w przeliczeniu na polskie płaciliśmy trzydzieści osiem złotych i to była mega petarda.
z napojami.
Teraz, teraz yy, mniej więcej taki sam obiad kosztuje już pod pięćdziesiąt euro, czyli prawie dwieście złotych. No a wiadomo, że poziom, który jest w tej Albanii, no nawet nie może stanąć koło komfortu, jaki proponują bardziej rozwinięte kraje jak Chorwacja. Dlatego cieszymy się, że wróciliśmy z powrotem do Chorwacji na pole kempingowe, gdzie naprawdę wypoczęliśmy, zrelaksowaliśmy się, zresetowaliśmy się, naładowaliśmy swoje akumulatory, nie, ale jedzie piękne. To co, dogonimy go, nie? Ajaj, dogoniłbym go, ale jakaś Honda nam zajechała drogę.
Oj.
No nic, trudno.
Okej, my lecimy dalej. A my z całego miesiąca naszego urlopu najwięcej czasu spędziliśmy na kempingu Falkensteiner i nie mogło być inaczej, żeby nie odwiedzić zamku w Austrii, który nazywa się Falkenstein. I oto przed nami na wzgórzu, teraz akurat go trochę zasłoniły i Falkenstein miejscowość. Już tutaj się wyłania przed nami. Zaraz spróbujemy się coś dowiedzieć o historii. I wygląda na to, że tu już teren zaczyna się właśnie zamkowy, ale bardzo dobrze oznakowane, że jedziemy bez nawigacji, tylko kierujemy się tym, że widzimy ten zamek i znakami, które pokaz- pokazują, w którą stronę się poruszać. Widziałeś znak, że dla kamperów? No. Może to był pierwszy zamek, <laughs> w którym konie kamperowali. Przyjeżdżali i biwakowali.
Ja myślę, że już tu trzeba się zatrzymać.
Mhm.
Tak, bo tam już jest zakaz.
Polska i też z Polski. Jesteśmy przy zamku Falkenstein, gdzie możemy raczyć się takim pięknym widokiem. Dzieciaki oczywiście grały w piłkę i kopnęły piłkę w krzaczory tak mocno, że teraz muszą się ratować jakimiś patyczkami. W tym miejscu zjemy obiadek i ruszamy dalej w trasę. Koszt zwiedzania tego zamku to cztery euro osoba dorosła, trzy euro dzieci, jakoś tak. W każdym bądź razie z przewodnikiem siedem euro od osoby. Czas zwiedzania to jedna godzina i na całej polanie tylko dwa kamperwanki, obydwa z Polski. W jednym jesteśmy my i tutaj załoga z Dąbrowy Górniczej. Pozdrawiamy serdecznie.
Jesteśmy na szczycie, tak wyglądają ruiny zamku Falkenstein w Austrii. Miejscowość również się nazywa Falkenstein. A z tego miejsca taki piękny widok.
Mapa tego miejsca i prawdopodobnie opis historii. Wrota wejściowe, a przed wrotami zobaczcie drzewo. A w drzewie kasztanowiec, a w drzewie, uwaga, pszczoły. Jestem pod wrażeniem. Wolelibyśmy ich nie rozzłościć. Dlatego po cichutku odejdziemy z tego miejsca, aby nie, popsu- nie popsuć sobie urlopu.
Ten zamek wygląda, jakby wyskoczył prosto z baśni, ale zanim sięgniecie po popcorn, ostrzegam, że nie ma tu ani smoków, ani księżniczek, ale za to są ruiny, które naprawdę mogą was zaskoczyć.
Zamek Falkensteiner położony jest w malowniczym regionie Austrii. To prawdziwa perełka, a raczej to, co z niej pozostało. Zamek, który kiedyś strzegł tej okolicy przed nieproszonymi gośćmi, teraz bardziej przypomina tajemniczy labirynt pełen historii niż twierdzę pełną rycerzy w zbrojach. Wielu mówi, że zamek ma w sobie coś magicznego, jak na przykład możliwość zgubienia się w tych starych korytarzach i poczucie, że masz większe szanse spotkać tu ducha niż prawdziwego przewodnika turystycznego. Ale spokojnie, nie musicie się bać. Zamek to świetne miejsce na spacer i zrobienie paru niesamowitych zdjęć. Więc jeśli chcecie poczuć się jak bohaterowie średniowiecznej opowieści, bez całej tej walki i zamachów, Falkensteiner jest miejscem, które koniecznie trzeba odwiedzić.
Jak się Wam podoba to miejsce?
No ruiny, no historia jest bardzo zacna i bardzo długa, nie? Bo to jest z jedenastego wieku.
Z jedenastego wieku.
To jest y, kawał czasu, ale
Budowa tego zamku rozpoczęła się w tysiąc pięćdziesiątym roku. On przechodził z rąk do rąk na skutek różnych związków małżeńskich, które, których zawierali właściciele tego zamku, aż do siedemnastego wieku, gdzie nastała taka bieda, że właściciel zamku rozbierał zamek po cegle po to, żeby pozyskać materiał budowlany. I tyle z niego zostało.
tak wygląda wyjazd z...
Skręć w prawo.
No, czekałam na to, spod ruin zamku.
Tak.
Przejedziemy jeszcze przez miasteczko, yy, przez drogę, która tu prowadzi właśnie do tego zamku i ta jakoś wydaje nam się, że ona jest związana albo jakimiś obchodami bajek, albo ogólnie to jest po prostu jakaś droga postaci z bajek, bo w różnych miejscach mm, przy drodze są albo siedem krasnoludków i śpiąca królewna, albo jakiś rycerz, albo są dwa liski z winogronkami. Bardzo dużo postaci z bajek. Spróbujemy coś uchwycić. O, tutaj widzimy dziewczynkę. Chyba jest sierotka Marysia. A tutaj są świnki. Zaraz zobaczymy, co tam macie w koszyczku. Jak fajnie.
Dostępna jest szybsza trasa, oszczędzisz czternaście minut.
I następna bajka, czyli Siedmiu krasnoludków i śpiąca królewna. Tuż obok świnek. Nie wiem, czy tam ich widać.
A to jest Der Blechman.
Blechman.
To jest jakiś człowieczek z blachy. No nie znam tej bajki, może od nich jakaś, może ktoś zna. Dobra, następna. A tu? Jakaś wiedźma i czarownica.
Hochhexe.
Dobra, a z drugiej strony otwórz tam okno, ty masz...
A, no to gąska, nie?
No złota gęś.
Złota gęś, gęś, gęś.
No, The Golden Garus. Nie, The Golden Goose.
Guns.
Mogę się też napić.
Shotguns.
The Golden Goose, złota gęś.
Mogę się też napić? Ale ty się nie
Wir fahren.
Mogę się też napić. Mogę się napić.
A tu jest cały domek.
A tu jest punkt kontroli.
Ale czekaj, co tam pisało, ale nie, nie widzę stąd. Są dwie nazwy bajek, ale to tego nie znamy.
Waga tam jest, nie? W środku, widzisz? I tu można przyjechać się zważyć chyba kamperkiem.
Tak? Nie, co to...
Tak.
Ale tutaj jest wilk... Nie, tu jest zając i jeżyk.
Jesteśmy w małej austriackiej miejscowości, gdzie rozmieszczone są figurki z bajek. Figurka numer jeden to jakaś tam żabka. Tutaj.
To jest król żab. Froschkönig, król żab.
I tutaj sobie
Gdzieś też jest pszczółka Maja, jest Alicja z Krainy Czarów. Tego jest dużo, zobacz.
no kocur, jest kocur w butach.
Ja to widzieliśmy.
Tutaj.
Trzy małe świnki.
Mamciu, my to
No.
Świnki widzieliśmy.
widzieliśmy to, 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 to nie, to,
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. To widzieliśmy.
to, to,
Widzisz, bo tutaj można jechać tą mapą.
to nie.
Tu jechaliśmy tą ulicą, bo... ale tu jest Piotrek najwięcej, zobacz.
Miejscowość nazywa się Poysbrunn.
Jakbyśmy tu się dostali, to patrz, tego jest tutaj najwięcej, widzisz? Ej, może wróćmy się tam, co? W te miejsce.
A my jesteśmy w tym miejscu.
No to jedźmy tu i jak jest plac zabaw, to potem trzeba w y, Maszyn Sommer i tu będzie tego dużo.
Może zrób,
Chodź, podjedziemy.
mamciu, może zrób mi tego zdjęcie.
Dobra.
Tak, mam zdjęcie. Chodź, jedziemy szukać jeszcze raz postaci. Chodź.
Mushroom. <laughs>
Nie masz rum, chodź.
Nie mushroom. Nie mushroom?
Karmisiu, chodź.
Dobra, pakujemy się do auta i jedziemy. Śladami bajkowych postaci.
Wracając do domu z Austrii, przejechaliśmy przez granicę czeską, już jesteśmy po stronie Czeskiej Republiki i jest miejscowość Mikulov. W miejscowości Mikulov jest bardzo słynny zamek, jest też aquapark i trafiliśmy przez przypadek na kemping u jezera. Jest on położony przy samym jeziorku. Zaraz wrzucimy tutaj ceny, jaki jest cennik, ale za y, kamper cztery osoby za jedną noc jest trzy tysiące dwieście koron. Muszę to zaraz wrzucić i przeliczyć, bo nie wiem, ile teraz korona stoi, ale zaraz napiszemy. Resztę cen też wrzuci, wrzucimy i z tego kempingu, który, tak jak mówiłam, jest bezpośrednio przy bardzo dużym akwenie wodnym, jest bezpośrednio wejście do aquaparku Mikulov. Oczywiście osobno płatne, ale miejsce jest świetne. Dookoła są knajpki, są, jest gastronomia, są fast foody, food trucki, jest tam jedna budka z alkoholem, są budki z lodami. Teren naprawdę świetny u naszych czeskich braci. Skręcając tą drogę właśnie są trzy rodzaje tutaj em, kempingów. Jest kemp u jezera, jest Panorama Garden i apartamenty u Zelmani. Wszystko w otoczeniu e, właśnie tego aquaparku Morawia. Tam jest z każdego tego mm, kempingu jest bezpośrednie przejście i oczywiście wszystkie te trzy punkty są przy tym jeziorze. Jezioro się nazywa Dyja. Bardzo duży akwen w Czechach.
Słuchajcie, jesteśmy przy jeziorku, który nazywa się Dyja, nieopodal granicy czesko-austriackiej. Można póki co jeszcze parkować bezpłatnie na takich oto miejscach parkingowych. I kawałeczek dalej znajduje już się akwen wodny. Jedziemy bliżej go pokazać.
O, jest ktoś z namiotem.
No, wędkarz.
Tak wygląda, tak wygląda ten zbiornik wodny z drugiej strony. To jest ta jego mniejsza część. Wokół jest ścieżka rowerowa, ścieżka na rolki, na hulajnogi. Naprawdę fajne miejsce. Tam dalej widać właśnie ten kemping. A tutaj jest miejsce, gdzie można w ogóle zaparkować, a także się przespać. Miejscówka na dziko.
I wszystko niedaleko Mikulowa. Masa atrakcji. Miejsce, które jest uzbrojone w źródła termalne, dlatego woda w niektórych basenach, w tym Aqua Park Mikulov, jest to temperatura trzydzieści sześć stopni. I tutaj nieopodal właśnie już buduje się sanatorium, które również będzie miało wodę termalną. Jeszcze ostatnie ujęcie na zbiornik z tej strony i lecimy dalej na kolację.
Okej, dobijamy do brzegu z naszym ostatnim wakacyjnym filmem, ale jestem Wam winny wyjaśnienia z początku filmu dotyczące cen na kempingu Falkensteiner Premium w Zadarze. Przypomnę, że to pięciogwiazdkowy kemping, który wygrał konkurs na najlepszy kemping w Chorwacji. Doba na kempingu dla czterech osób i kampera to osiemdziesiąt euro, czyli tyle co średniej klasy hotel. Ale kto by chciał spać w hotelu, jak można mieć własną łazienkę na kółkach i śpiewać pod prysznicem bez obaw, że sąsiedzi zadzwonią na recepcję. Gałka lodów na kempingu to dwa euro. Drobne? Może. Ale jak zamówisz pięć gałek, to nagle masz przed sobą psychologiczny test. Jeść powoli i delektować się smakiem, czy pochłonąć szybko, zanim zacznie kosztować więcej niż paliwo do kampera. Frytki to koszt pięć euro. Drink od ośmiu euro. Cena słuszna, bo zawiera wszystko. Orzeźwienie, relaks, a czasem nawet głębokie przemyślenie o życiu. I czy na pewno zamknąłem bagażnik w kamperze? Falkensteiner to luksus, który smakuje najlepiej, gdy nie przeliczasz wszystkiego na złotówki. A jak już przeliczyłeś, to pamiętaj, że wspomnienia są bezcenne. Nawet jeśli frytki były droższe niż obiad w mlecznym barze. Dajcie znać, jak wasze doświadczenia z cenami na kempingach. Płacicie i nie patrzycie, czy wręcz przeciwnie? Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia.